Witajcie, moi roztomili. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o naszym hajmacie w świetle wód polskich. Wody polskie to największe nieszczęście, które nas ostatnio spotkało, bo jest to kolejna centralizacja, zamiast zdecentralizować decyzje o, wod o wodach, to scentralizowali. Czyli, jakby to powiedzieć delikatnie, <clears throat> no nie będę. Nie będę używał polonizmu, by potem mogli to powiedzieć mi na YouTubie, że, że to się niecenzuralne. Chciałbym powiedzieć dzisiaj o takiej naszej głównej rzece, o Odrze. Odra tak richtig wypływa na sześćset trzydzieści cztery metry nad poziomem morza ze Sudetów. Góra się nazywa Fidlów Kopeć, czyli Fidlowo Kopa. Z tego bergu ta rzeka zaczyna. I tak richtig idzie padać, że płynie tuż po Śląsku, bo przez Brama Orawską, po Wierchnim Śląsku, albo Hornym Śląsku, czy Oberschlesien, nie? Czy Górny Śląsk. Jakby to zwał, to je to wszystko tu na tej mapie, to je Wierchni Śląsk. Płynie, płynie tu i zbiera wody nie ino yy, z Wierchniego Śląska, ale zbiera i wody z Małopolski. No właściwie to Małopolski nie, ale Wielkopolski. Zbiera dużo wody. I to tak obszar, z którego są zbierane wody przez ta rzeka, to jest sto dziewiętnaście tysięcy kilometrów kwadratowych. A w całości od źródła do morza, no to ta rzeka ma osiemset pięćdziesiąt cztery kilometry. Jest to drugo co do wielkości, które przepływa przez tereny za-, zarządzane przez Rzeczpospolita Polską. Na naszym landzie y, jest wielki przemysł, szczególnie tutaj. Wszystko, co tu jest odpadem, idzie do mniejszych rzeczek, do przikopów i spływa po leku do Odry. Wszystko, co tu idzie, tak samo do Odry. Wszystko, co tu idzie, do Odry. Co tam z Polski idzie, to też do Odry. I kaś w tym miejscu, nie, na granicy Wierchniego i Dolnego Śląska, tego marasu, tych trucizn, tego gichtu, nazbierało się tyle, że przy stanie wody, jaki mamy, aha, właściwie jaki my mieli, Musiała nastąpić ekologiczna katastrofa. Ryby nauczyły się pływać brzuchem do góry. Od taki po takie. Ja takiej ryby jeszcze nie widział u ryboka, jako, żeby ją chycił, jakie pokazują w ferezyjnach, które wyciągają e, ci, co próbują pomóc rzece, co by za dużo nie było zdechłych ryb w niej. Tak po prawdzie, jedynie to, co się teraz dzieje, że deszcz leci i natura nam pomogła to wypucować z tej Odry, bo zwiększył się stan wody, czyli woda prędzej przepływu do przepływu. Tak, ratunkiem do Odry są te tereny, które nie były zalone tam, bo tak zwane starorzecze, e, wszystkie rzeczki małe. One są ratunkiem do Odry, bo stamtąd te życie i ta woda czysto przypłynie i będzie to y, się odrodzi. Nie będzie tak całkiem źle, jak to było z Rynem. No bo na szczęście y, nie wyszł plan z czasów łońskiego wieku, kiedy to ktoś wymyślił, że trzeba wszystko wyregulować. Centralnie wymyślił. Trzeba wszystko wyregulować, trzeba przeprowadzić yy, melioracja, likwidacja yy, meandrów rzek, bo rzeka ma iść na psima, tak robili. Się dowiecie tam, jak są insze małe rzeki. Zresztą tam dom taki filmik u mnie na stronie, który jest nakręcony na rzece Straduni, kaj było kiedyś pora młynów wodnych, kaj było meandrów trzy i trochę, zrobili na prost i zniszczyli ta rzeka. Trzeba by to przywrócić naturze, tak jak to kiedyś było. Wiadomo jak było, bo na mapach starych jest zaznaczone. To się nazywa renatur-, renaturalizacja tych rzek. Mało retencja. Był taki pomysł jeszcze, mm, zanim zaczęli nami rządzić ci, co dzisiaj rządzą, o małej retencji. Mała retencja powinna się zacząć w górach i iść aż do głównej rzeki. Ta mała retencja może przynieść też małe elektrownie. Całkiem małe, ale lepsze od tych słonecznych czy wiatrowych, bo one produkowałyby sztrom i w nocy. I kiedy wiatru nie ma. Ale ktoś powie, ale jest susza. No susza jest też między tym, że nie ma tych małych Bagienek, barzołōw, przikopōw, kere były naturalnie, kaj sie to wszysko trzimało w lasach, na polach, tyn. No bo była tako coś, bydymy mieli wiynkszõ wydajność hektara, jak zasujymy te wszyske barzoły, zasujymy te małe stawy i bydymy mieli jedyn gładki plac, po kerym kōmbajn bydzie jechoł bez przeszkody. A ta rzyka tyż zrobimy na prostōm i bydymy mieli wiynkszõ wydajność hektara, bo lżyj sie bydzie kōmbajnym kosiło, a niy, że tam bydzie ftoś musioł łazić, kosić czym innym. No niy musiołby kosić, bo mógłby tam mieć łōnki, tam szłoby barany czy krowy paść i ône by tam se dowały rady i no im tak zrobić, coby do, do barzołów nie wlazły i nie, nie potopiły się. Jeszcze jedna rzecz. Zatrucie rzyk. Jeszcze w dwa tysiące szóstym, jak ja był członkiem Ruchu Autonomii Śląska, pisali my do władz centralnych, co by weszli w program, który Unia Europejska wspierać, wspierała oczy-, oczyszczanie rzeki Kłodnicy. No, ten program nie wszedł wtedy w życie, a jakby był w los, to by ta rzeka była krystalicznie czysto. Co prawda ona, co prawda ona dzisiaj jest trochę czyściejsza, ale skuli tego, że Kraftwerk Halemba zebrali, no i nie ma tyle tych, tego materiału, który go zanieczyszcza w postaci pyłów ze spalania węgla. No ale i tak jest cały czas zaś-, za-, zasyfiano. Ostatnio na kanale Gliwickim, który jest zasilany przez ta rzeka, też była przyducha, czyli tak to gadają, ale też tam ryby brzuchem do góry pływają. Bo tam ona płynie swobodnie, tak jak mm, natura chciała, tam ona uległa samooczyszczeniu. Trzeba przywracać te rzeki w naturalnym y, tempie. Teraz jeszcze jedna rzecz. Musimy przestać struć morze, nad którym mamy reskirung, a jest to Bałtyk. Bałtyk ma dość rozmaitych y, powodów do zmartwień, bo są obszary już martwe, a może ich być jeszcze więcej, bo jak te całe świństwa będą dur dopływać Wisłą i Odrą, a też innymi rzekami z innych landów, to może się stać tak, że będzie to morze martwe. A nie chciałbym tego dożyć. Jeszcze jedna rzecz. Powiem wam, że jedyny ratunek do gospodarki wodnej to jest jej całkowita decentralizacja.
Za ta rzyka, kiero płynie bez moje pole na tym odcinku, ôdpowiadōm jo. A za ta ôd sōmsiada pole płynie, to sōmsiod. A ta, że idzie przez gminne, powiatowe, czy powiedzmy se tereny wojewōdzkie, to dany gospodŏrz danego terynu. Bo pokazało sie, że centralizacja doprowadziła do destruktu rzeki Odry, a może taki destrukt dotyczyć tyż dopływōw Odry, dopływōw Wisły i Wisły. To je ostrzeżynie. Skōńczmy z centralizacjōm. Przywrōćmy to, co w Europie je starōm tradycyjōm. Kożdy krajs, kożdy land ôdpowiado za siebie. A centrala ôdpowiado za to, coby na nos niy napŏd inkszy wrōg ze wschodu, zachodu, z pōłnocy, ôbojyntnie skōnd. No i coby bezpieczyństwo wewnyntrzne było tyż, czyli sōndy. I to sōndy niy take jak u nos tera, ale tak jak powinny być, niezależne. Bez to, jak bydymy mieli ôkazjõ welować na władze centralne czy na władze wojewōdzkie, to sie nŏprzōd spytōmy kożdego, jak ôn widzi Polska zarzōndzanõ. Znaczy Polska, Rzeczpospolita Polska zarzōndzanõ. Z jednego placu, z, przez jedna, jednego gupieloka, czy tyż to może być zdecentralizowane, czyli może być autonomia gospodarczo wszystkich ziem Polski, pod, wszystkich ziem będących pod władaniem Rzeczypospolitej Polskiej w granicach historycznych. To jest granica historyczna Wierchniego Śląska, który leży, jest pod reskierunkiem Rzeczypospolitej Polskiej. To jest pod reskierunkiem e, Republiki Czeskiej, a tam kącek pod reskierunkiem richtig fajnych Niemiec. A wiadomo, że ta największa tajla jakby była autonomiczną pod względem gospodarczym i pokazała, że się e, idzie do przodku, a nie cofie, to może ta reszta, jakby się Europa bardziej zjednoczyła, byłaby zusammen jako jeden wierchni Horne Śląsko, Górny Śląsk czy Oberschlesien. I wszyscy mogliby my tu współrządzić i współżyć jak najlepiej dla naszego landu. To by było na tyle. Do juzaś z Pōnbōczkiem.